Tak naprawdę klient nie nie lubi licencjonowanego pośrednika nieruchomości, tylko tak zwanych agentów, którzy się za takowych uważają. Najczęściej w internecie znajdziemy oferty pracy do biura nieruchomości o tak zwanej treści przyjmę agenta nieruchomości bez doświadczenia. Tacy pracownicy nie są doradcami państwa, nie są doradcami do spraw nieruchomości, nie są pośrednikami, nie mają jakiejkolwiek wiedzy merytorycznej i praktycznej. Tacy ludzie przychodzą tylko po to do biura, aby przyjąć jak najwięcej ofert, aby podsunąć państwu tylko i wyłącznie umowę do podpisania. Biuro, które pracuje na umowach otwartych, daje target agentom około dwudziestu ofert w miesiącu do przyjęcia. Jeżeli tego nie zrobią, to zostają zwolnieni. I państw, nie ma się sprzedać państwa nieruchomość, tylko jakakolwiek w takim biurze. Tak, drogi kliencie, masz rację, oni naprawdę dla ciebie nic nie robią, poza tym, co mógłbyś zrobić sam, czyli wrzucają twoją nieruchomość do sieci. Często zdjęcia są robione komórką, są to zdjęcia nieprofesjonalne, krzywe, jest błędny adres, błędne opisy, różne ceny. To działa tylko i wyłącznie na twoją niekorzyść, gdyż dobre wrażenie można zrobić tylko raz. Dodatkowo w międzyczasie zmienił się trzy razy agent, o czym wy nie wiecie, a gdy dzwoni potencjalny klient kupujący, słyszymy ze strony agenta nieprofesjonalne słowa: zadzwonię do właściciela, czy nieruchomość jest dalej aktualna. Współczuję Ci, kliencie, dodajesz swoją nieruchomość do sieci, bo chcesz sprzedać swoje mieszkanie. W ciągu najbliższych dwóch godzin kontaktuje się z Tobą pięćdziesięciu agentów, obiecując Tobie, że mają już klienta na Twoje mieszkanie lub w ciągu dwóch dni go znajdą. Kłamią Cię tylko po to, aby podpisać umowę. Rozumiem Cię, że masz tego dosyć. Umówiłeś się z takimi agentami na przyjęcie Twojej nieruchomości, bo myślisz, im więcej biur nieruchomości, tym więcej klientów. Jesteś w błędzie. Przychodzi taki agent do Ciebie i nie pyta o stan prawny Twojej nieruchomości, nie pyta o stan techniczny, nie pyta o nic. Nie wykonuje Ci analizy ceny, żeby Cię poinformować, czy masz cenę za niską lub może za wysoką. Gdzie tutaj poinformowanie Cię, drogi kliencie, dlaczego od trzech, czterech miesięcy, załóżmy, nie mogłeś sprzedać swoją nieruchomość. Gdzie tutaj stworzenie produktu. Dobre wrażenie, tak jak mówiłem już wcześniej, można zrobić tylko raz, a klienci kupują nieruchomości oczami. Załóżmy, podpisałeś umowy z dwudziestoma agentami, dwudziestoma biurami. Czekasz na efekty, a jak ich nie było, tak ich nie ma.
Tylko przychodzisz, pokazujesz swoją nieruchomość, a dalej jej nie sprzedałeś. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że Twoje ogłoszenie wygląda jak desperata. Powtarza się na portalach dwadzieścia razy, tak jak mówiłem wcześniej, z różnymi adresami, z błędnymi opisami, często z pomylonym piętrem i często z różną ceną. Jeśli kupujący widzi takie ogłoszenie, nie wie, które jest prawdziwe i zastanawia się, co się dzieje, że od trzech czterech miesięcy takie ogłoszenie się nie sprzedało. Mało tego, na umowach otwartych agenci nieruchomości uzależniają pokazanie Twojej nieruchomości od podpisania umowy z klientem kupującym. Nigdy nie jest tak, że za pokazywanie nieruchomości pobiera się prowizję. I pamiętaj o nim. Oni blokują Twoją sprzedaż. Może ten klient właśnie by chciał kupić Twoją nieruchomość, ale nie chce podpisać umowy. Zastanów się nad tym. Często słyszę od klientów, że wy pośrednicy wszyscy jesteście tacy sami. Na szczęście to nieprawda. Zawód pośrednika nieruchomości wielu osobom wydaje się niepotrzebny. Sprzedajesz swoją nieruchomość, myślisz, że ją sprzedasz sam. Po trzech, czterech miesiącach no nadal Twoja nieruchomość się nie sprzedała. Więc myślisz, podpiszę z dwudziestoma agencjami, każda agencja ma swoją bazę klientów i nadal ta nieruchomość się nie sprzedaje. Dopiero wtedy myślisz o podpisaniu umowy z jednym profesjonalnym biurem pracującym tylko na umowach premium. Sprawdzasz jego opinię, sprawdzasz jakość ofert, dopiero wtedy sprawdzasz tą jakąś ofert. Dochodzi do podpisania umowy i co się okazuje? Po dwóch tygodniach ta nieruchomość się sprzedała. I wtedy sobie zdajesz sprawę, że straciłeś tylko czas, a można było tą nieruchomość sprzedać dużo wcześniej. Drogi kliencie, umowa otwarta to tak zwana umowa na fuksa. Tak, na fuksa. Bo albo będę miał fuksa i sprzedam Twoją nieruchomość, albo no, tego fuksa nie będę miał. I nie będę się musiał Tobie tłumaczyć. Dlaczego? Dlatego, że Ci powiem. No tak, myśmy nie sprzedali Twojej nieruchomości, ale dwadzieścia innych biur też tego nie zrobiło. Dlaczego nie lubimy pośredników nieruchomości? Po pierwsze dlatego, że kojarzą się oni z naciągaczami, kojarzą się oni z kłamcami. Zanim powiedzą Ci dzień dobry, zanim się zapytają o Twoją nieruchomość, jeśli to zrobią, machają Ci umową. Ale pamiętaj, drogi kliencie, wielu to nie wszyscy, mimo że jesteśmy w mniejszości. Tak naprawdę na umowach otwartych biuro sprzedaje około pięć procent swoich nieruchomości, a na umowach premium dziewięćdziesiąt cztery procent. Jest różnica, prawda? Na pewno Często pytacie siebie sami, co też słyszałem od wielu klientów, no ale dobrze, fajnie Pan mówi, ale jak znaleźć dobrą agencję? Wszyscy piszą, że są profesjonalistami, wszyscy piszą, że są najlepszymi agentami. Po pierwsze, sprawdź sobie ich stronę, czy mają dwieście, czterysta, sześćset ogłoszeń. U nas pracownik nie będzie miał więcej ofert niż piętnaście, dlatego że trzeba co dwa tygodnie zrobić dzień otwarty na Twojej nieruchomości, zaprosić klientów, zaprosić inne biura. My z biurami współpracujemy, a nie konkurujemy. Każde biuro, jeżeli ma swojego klienta, bierze prowizję od swojego klienta, a naszym klientem jesteś tylko Ty i wyłącznie Ty. Nie da się zadowolić dwóch stron. Więc jak już sobie sprawdziłeś stronę internetową, sprawdziłeś sobie jakość zdjęć, sprawdziłeś sobie jakąś, y, jakość oferty, jakość opisów, czy te ogłoszenia są tylko w jednym biurze, czy te ogłoszenia są w wielu biurach, bo są też biura, które pracują hybrydowo, załóżmy, mają jakieś tam umowy na wyłączność, ale też mają dużo umów otwartych. I to ta praca na umowach na wyłączność się w takich biurach nie różni niczym jak praca na umowach otwartych. Mam na umowę na wyłączność, jestem sam, pewnie się sprzeda, pewnie się sprzeda. Też czekamy, czekamy tutaj na, na fuksa. Więc jak znaleźć dobrego pośrednika? Wielu klientów się mnie o to pyta, twierdząc, że na stronach internetowych każdy opisuje, że jest profesjonalnym biurem, że, że są najlepsi w Krakowie, w Małopolsce, w swojej dzielnicy. Dobry pośrednik na wstępie, jak do Ciebie przyjdzie, nie ogląda Twojej nieruchomości. Rozmawia z Tobą na temat współpracy, rozmawia z Tobą, dlaczego ta nieruchomość się nie sprzedała, rozmawia z Tobą na temat strategii takiej nieruchomości. Tak jak mówiłem wcześniej, zrobi Ci analizę ceny. Może Twoja nieruchomość jest dużo więcej warta, niż Ty ją wystawiłeś. Więc ta prowizja, którą będziesz musiał zapłacić, praktycznie będzie znikoma w porównaniu z tym, co przyjmują agenci na umowach otwartych. Oni nie pytają się o cenę, zawsze Ci powiedzą, że cena jest ok, że mieszkanie jest piękne. No to jeżeli tak jest, to dlaczego tej nieruchomości Tobie nie sprzedali? Profesjonalne dobre biuro ma własnego notariusza. Profesjonalne dobre biuro skompletuje za Ciebie wszystkie dokumenty. Twój czas będzie wolny od pracy nad Twoim ogłoszeniem. Przyjdziesz tylko na umowę przedwstępną lub umowę końcową. Dobre biuro zajmie się dla Ciebie wszystkim. Oddając swoją nieruchomość jednemu pośrednikowi, masz obowiązek rozliczać go z tego, co robi. Masz obowiązek rozliczać go z jego obietnic. Twoja sprzedaż ma być bezstresowa i szybka. Zadzwoń do nas, my Ci to gwarantujemy.